Hej, z tej strony Martyna Krzemińska, Wasz egzaminator maturalny z chemii i dzisiaj chciałabym pokazać Wam pierwszą taką pigułkę wiedzy z chemii. To będą takie malutkie porcje wiedzy, które co jakiś czas będą się ukazywać tutaj na profilu na Facebooku. Dzisiaj zaczynamy od rzeczy totalnie podstawowej w tym naszym pierwszym odcinku, czyli od takiej podstawowej budowy atomu. Mam nadzieję, że kojarzycie, że atom składa się z kilku cząstek tak zwanych subatomowych. Kiedyś mówiło się na to cząstki elementarne, w tym momencie właściwie tylko na elektron tak mówimy, ponieważ elementarny oznacza niepodzielny, a my doskonale wiemy, że no, pozostałe cząstki są podzielne. Zaczynamy. Oczywiście mamy atom, który składa się z jądra atomowego i z powłok elektronowych. Oczywiście jądro atomowe możemy podzielić dalej na protony i na neutrony. Natomiast jeżeli chodzi o powłoki elektronowe, możemy tutaj wyróżnić tak zwane powłoki rdzenia atomowego oraz powłokę walencyjną. Z takich rzeczy, które są istotne jeszcze, pamiętamy, że protony mają ładunek plus jeden, neutrony nie mają ładunku, elektrony na powłokach mają ładunek minus jeden, czyli ym, nam się to równoważy, tak? Bo protonów w jądrze atomowym jest tyle samo, co elektronów na powłokach, w związku z tym atom jako całość jest elektrycznie obojętny, tak? Ponieważ protonów dodatnich jest tyle samo, co ujemnych elektronów. Tutaj jeszcze zaznaczyłam, że powłoki elektronowe możemy podzielić na powłoki rdzenia oraz na powłokę walencyjną. Pamiętajcie, że rdzeń atomowy to jest jądro atomu plus wszystkie powłoki elektronowe oprócz powłoki walencyjnej. Natomiast powłoka walencyjna jest ostatnią powłoką elektronową w atomie. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym znowu porozmawiamy sobie o takich podstawowych rzeczach z atomu. Do zobaczenia.